Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Mamy dzisiaj poniedziałek i nie mam pojęcia, co będzie dzisiaj w tym vlogu, ponieważ idę dzisiaj znowu do pracy. Sytuacja jest trochę skomplikowana. Wydaje mi się, że już tam coś wspominałam o zamknięciu drogi i tak dalej. No i właśnie od dzisiaj mają być pozamykane drogi i zaraz się okaże, jak bardzo. W zasadzie to ja wiem, jak to ma wyglądać, ale czy już są zamknięte, czy oni będą je dopiero z biegiem dnia zamykać, to się okaże. Ja będę teraz szła... Czy ja mam wszystko? Jeszcze telefonu nie wzięłam, będę musiała się wrócić po telefon. Ja ogólnie chcę dzisiaj ogarnąć małe klateczki dla moich najmłodszych pisklaków, ponieważ chciałabym, żeby już je wynieść z tych wszystkich, wiecie, jak to się nazywa, z tych moich klatek, żeby już chodziły sobie po trawce. No to już dosyć długo siedzą w tych klatkach. I no mi się wydaje, że najwyższa pora wynieść je już stąd, tylko zawieźć je na smażalnię. No dobra, kochani, zakupy mam ogarnięte, kupiłam siatki, kupiłam wszystko, co jest mi potrzebne do ogarnięcia takich małych wybiegów. Zrobiłam sobie od razu zakupy na smażalnię, żeby już później nie gonić na łeb, na szyję. Ale mamy, słuchajcie, zapowiedź jakiejś burzy. O, mi się paragon przyczepił do torebki, no. Będę naelektryzowany. Albo coś lepiącego mam na niej. I mamy mieć burzę dzisiaj jakąś. Więc jeszcze zobaczymy, bo nie wiem. Idę na razie się zorientować co i jak. Zagonić teścia do pracy. <laughs> Oj, ale powiem wam, że dzisiaj mam taki rozlazły dzień. Jestem taka, nic mi się w sumie nie chce. W sumie tak wyspałam się, ale w dalszym ciągu mi się nie chce. To wygląda, ale naszykowałam sobie, słuchajcie, tutaj będzie takie półkole. I ono będzie podzielone na pół. I to będzie dla jednych pisklaczków, to będzie dla drugich pisklaczków i zostały mi jeszcze 4 pałeczki. To gdzieś tu w kącie zrobię wybieg dla kaczek, żeby miały też możliwość wychodzenia sobie już z tego domku. Chociaż w sumie na upartego mogłam po prostu je tam puścić, ale trochę nie ufam, słuchajcie, swoim kurom, bo kury bywają wredne i mogłyby je po prostu też dziobać, nie? Więc tak, tutaj zrobię im takie półkole. Będą trochę miały cienia z parasola. Wstawię tutaj dwa domki i nawet jak będzie padać, to wiecie, będą pod parasolem, będą miały trochę trawy, więc wydaje mi się, że idealne rozwiązanie, nie? No i tutaj i tak ludzie nie zaglądają do królików, bo tutaj jest ta taka trawa, więc wydaje mi się, że taka opcja jest spoko.
Jedyne kaczki na całym świecie, które nie lubią wody. Które po prostu wody nie lubią i one się nie lubią kąpać, tak? Wy się powiedzcie, nie lubicie kąpać. Jesteście takie brudaski, ale nie lubicie się kąpać, tak? Pancia tu przyniosła fajną miskę z wodą, a one nie chcą. A są już tak brudne. Ja je na siłę kąpię, słuchajcie. Normalnie na siłę. Dzisiaj jest tak ciepło, że one by mogły się tu popluskać, ale nie, proszę bardzo. Ja je wkładam. A ona hop. Dziękuję bardzo. Już się wykąpałam. Dziadek mówi, tak, kaczka poczuje wodę, to na pewno będzie się chciała kąpać. One się tak super kąpią, wiecie co, że szok i niedowierzanie. Normalnie wow. <laughs> One bardziej jak kury się zachowują, a nie jak kaczki. No. <laughs> Może zaraz się przyjdą tutaj pluskać, jak zapamiętają, ale normalnie masakra z nim. O, może idą. Może idą. Co? Idziecie do wody? No skakujcie trochę tutaj się popluskać. Nie. Mają wyrąbane. Jest ogólnie bardzo sucho <clears throat> i musimy najpierw coś metalowego wbić, żeby zrobić troszeczkę toru dla kijków. Dwa weszły spoko, nawet bardzo łatwo, a trzy pozostałe po prostu no nie chcą się nawet na 2 cm wbić, bo tutaj po prostu z tej strony jest chyba bardziej sucho. Nie mam pojęcia, nie mam w ogóle teorii na to. No ale szybko idzie, tutaj się nie ma co, wiecie, rozdrabniać, tylko będę musiała sobie zrobić to tak, żeby było wejście i chyba po prostu sobie z jednej i z drugiej strony zrobię takie przejście i już, nie? Tak, weź sobie wymyśliłam. Tu jest jeden domek, no to dla takich, wiecie, dla kwoki z malutkimi starczy, nie? On jest trochę brudny, no bo jednak od bażantów, a jak będzie czas, to po prostu się odmaluje, a na razie taki może być, bo to ma po prostu służyć jako schronienie dla nich, nie? Wiadomo, że pod spód będę musiała podłożyć jakąś dechę, w sensie jakiś ten podest i tu chyba nawet wykorzystam te podesty i będzie super. Wypuściłam pomocników. <laughs> No kochani, słuchajcie, nagrałam się, nagrałam i okazuje się, że znowu nagrywałam w trybie zwolnionym. I jeszcze raz muszę opowiadać całą historię od nowa. Słuchajcie, mówiłam o tym, że mój dzień dzisiaj był bardzo smutny. Zaczęłam pracę i ostatni klip chyba był, jak pokazywałam, jak wygląda wybieg. No i jutro rano przywiozę sobie tutaj kurczaczki. Dzisiaj siedziały w nich kaczki. No i mąż wracał z moją córką do domu i dzwoni do mnie i mówi, że słuchaj, taka przykra sytuacja, ale widział kota który nie mógł iść sam, ale widać było, że próbuje, że się rusza. Po prostu potrącony kot. I ja mówię, dobra, to weź przyjedź do pracy na chwilę, ja pójdę zobaczyć, co z tym kotem, nie? Bo oczywiście cała masa samochodów przejeżdżała i wszyscy dookoła i absolutnie, żeby się zatrzymać, słuchajcie, nikt, żeby sprawdzić, żeby odsunąć tego kota bardziej na bok, nic kompletnie, nie? I ja poszłam do tego kota, widziałam, że po prostu kot nie jest w stanie ruszyć tylnymi łapkami, a co gorsza, słuchajcie, niedaleko od niego leżało po prostu takie coś przetrawione już przez samochody i po prostu zastanawiałam się, czy to z niej wypadło, ale zobaczyłam, że to resztki jej dziecka, po prostu małego kociaka. Ja przepraszam, to jest straszne, ale nie wiem, jak do tego doszło, czy ona je przeprowadzała, czy kociak najpierw kociaka potrąciło, a ona chciała go jakoś uratować i najpóźniej ją, czy oba naraz, może ona miała go w pysku i słuchajcie, i przejechało, no nie wiem, słuchajcie, no teraz to już i tak się nie dowiem, ale no nikt się nie zatrzymał. Nawet sprawdzić, czy przesunąć ją na bok, nic kompletnie, po prostu wszyscy tylko bokiem, nie, omijali. I ja poszłam do niej, zabrałam ją i mówię, no pojadę z nią do weterynarza, no kim ja bym była, gdybym ja tego kota zostawiła? Gdybym pozwoliła na to, żeby on tam po prostu cierpiał i konał w męczarniach. Niestety miałam taką trochę nadzieję, chociaż malutką, chociaż widziałam, że miała tak spuchnięte tutaj tak i ciężko jej było oddychać i miała wysięg tutaj z tylnych części, taki krwi, więc podejrzewałam, że tutaj naprawdę może być nie bardzo źle. No i pani przyszła i powiedziała właśnie weterynarz po względnych oględzinach, że ogólnie to widać, że kot jest w bardzo złym stanie, ale że ona nie jest w stanie określić jak bardzo. I ja powiedziałam, co możemy zrobić, żeby określić że konkretnie określić, co robimy z tym kotem. Ona powiedziała, że RTG. No to już mi się zapaliła lampka, no to czyli duże koszta. Ale mówię, no przecież ja nie jestem Bogiem, żeby decydować od razu, że kot się nadaje do uśpienia, bo jest dla mnie niewygodny. I ja mówię, no dobra, no to zrobię tak, że ja wezmę to RTG i za to nie zapłacę. Pani powiedziała, że dobra. No i zrobili to RTG i wyszło, że miała odmę płuc, że miała pokieroszowaną całą miednicę, więc nie byłoby nic z jej chodzenia. Byłaby kaleką, jeśli by w ogóle z tego wyszła, bo wyszedł również to opuchnięcie było wynikiem było wynikiem obrzęku mózgu, więc mogła konać w męczarniach przez następne 2-3 dni. No ale pani powiedziała jasno, że to, jakim ona jest stanie, to są wskazania, duże wskazania do eutanazji. I Taką decyzję podjęłyśmy wspólnie, że po prostu trzeba ją uśpić, żeby się nie męczyła, bo było widać, że ona nie jest w stanie się ruszyć. Ona ledwie oddychała i cały czas próbowała złapać oddech, bo było widać, że oddychała buzią i próbowała łapać ten oddech, więc stwierdziliśmy, że po prostu nie ma to sensu, żeby ją męczyć i próbować ratować na siłę, dlatego uśpiłyśmy kotka. Jako że to był dziki kot i my się znamy z tym weterynarzem, to one też bardzo dużo mi poszły na rękę i zapłaciłam za leki do uśpienia, za, powiem tak, no bo nie wiem, jak to się mówi inaczej, ale ona powiedziała, że to za recykling, w sensie za no spalenie kotka, tak, bo tak się robi po prostu z kotami. I w sumie nie zapłaciłam za samo RTG, więc zapłaciłam 400 zł za cudzego kota, no w sensie za dzikiego kota, ale powiem wam, że no ja bym sobie nie wybaczyła, gdybym ja odpuściła i gdybym zostawiła tego kota, albo po prostu widziała, jak on umiera cały czas gdzieś tam w rogu, no nie byłabym w stanie po prostu. Ja nie jestem tego typu człowiekiem, bo dla mnie pieniądze to rzecz nabyta i tak, a co najgorsze jest to, że ja nie wiem, czy ona miała więcej tych dzieci, bo ja poszłam od razu, jak ją znalazłam, to wołałam i jak wróciłam od weterynarza, to też powiedziałam mężowi, żeby jeszcze chwilę posiedział w pracy. Ja mówię, ja pójdę i poszukam tych kotów, nie? I nie znalazłam i nie wiem. I to jest tyle różnych scenariuszy, gdzie one mogą być i co może się z nimi wydarzyć, że to jest aż masakra, nie? Bo one mogą być i może ich w ogóle nie być. Mógł być tylko jeden. Może być tak, że one są gdzieś w trawie, mokre, bo niestety pada. Może być tak, że w jednym miejscu są tutaj kotki, w drugim są miejscu też kotki, bo akurat była w trakcie przenoszenia. Najgorsze jest to, że ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy były i co zrobić. I mówię, będzie wieczór, to pójdę i poszukam, bo wieczorem będzie cisza, bo to jest główna droga, więc tutaj po prostu ten ruch jest bardzo duży. I ja mówię, pójdę i poszukam tych kotów, no ale niestety zaczęło padać. I nie wiem po prostu, no na pewno i tak pójdę tam jeszcze poszukać, zawołać, bo a nuż widelec będę miała jakiekolwiek szczęście, nawet jakbym miała uratować jednego koteczka, to wiecie, spróbować, to jest co innego, bo ja też nie odpuszczę tak łatwo, w sensie, że totalnie oleję sprawę, bo to no jakby nie pasuje to za bardzo do mnie. Także idę i będę zaraz szukać tych kotów. No i zaraz pewnie się w następnym klipie dowiecie, czy znalazłam, czy nie znalazłam, co zrobiłam i tak dalej, nie?
No. Dobra, kochani, jak widać, mamy już następny dzień. Jak widzicie, bo nie widać, bo w sumie skończyłam nagrywać też jeszcze w dzień, ale mamy już następny dzień. Słuchajcie, ja wczoraj około 22 poszłam tam jeszcze raz poszukać tych domniemanych kotków, bo tak naprawdę no nie wiem, czy jest więcej i gdzie one mogą być. No ale wiecie, no nie, źle bym się czuła, gdybym w ogóle nie pojechała i nie sprawdziła, czy tam coś nie zostało. No i tak szukałam wokół tego ogrodzenia z jednej i z drugiej strony i z jednego akurat wyszedł pan. Się chyba zaniepokoił, że ktoś wokół jego terenu łazi. No i co? A ja cię wczoraj znaleźć nie mogłam i siedziałaś całą noc tutaj sama. Sama siedziałaś. I co? Mówiłam, że próbowałam właśnie, no i powiedziałam mu o tej całej sytuacji, o tym, że przy jego tutaj bramie znalazłam kota i tak dalej. I on mówi, że to nie jego kot, ale że tu pełno takich kotów biega, co mnie zdziwiło, bo ja nigdy w życiu, słuchajcie, jak jeżdżę tyle lat, musi się nagadać. Tyle lat nie widziałam żadnego kota, no ale mówię, no dobra. I powiedziałam mu, że możliwe, bo on miał tam taką stodołę i tam pełno kartonów było i możliwe, że tam upchnęła te małe. A on mówi, że niemożliwe, bo on ma psa i ten pies, wiecie, szczeka na koty i tak dalej. Ja mówię, no dobra, no to żeby był po prostu wyczulony, nie? No i tam jeszcze chwilę pochodziłam, ale widziałam z daleka, bo tam się u niego światło świeciło, że się cały czas gapi. Ja sobie myślę, Boże, może myśli, że ja chcę go okraść albo coś. No ale tak 40 minut, słuchajcie, szukałam po tych, po, jak to się nazywa? Po czym? Po rowach, w tych krzakach i tak dalej. I w jednym momencie wydawało mi się, że coś zamiałczało, ale zaraz potem przyleciał pies i zaczął szczekać. I ja nie wiem, czy mi się może wydawało tylko. No ale powiedziałam, że żeby sprawdzili i że gdyby coś było, to żeby po prostu albo przynieśli do smażalni, albo zadzwonili. Mówię, że numer jest podpięty pode mnie bezpośrednio. Więc jakby coś było, to żeby mi dali znać, no bo szkoda by było. No ale co mogę zrobić? Nie na wszystko mam wpływ. A teraz, moi drodzy, zabieram kurki. Jedziemy z nimi na smażalnię, tak? Zaczynamy nowy dzień. Hello! <laughs> Dobra, kochani, wszystko biega. <laughs> Kaczuszki będą malutkie kaczuszki na razie, póki nie urosną. Wszystko jak będzie duże, słuchajcie, to będzie mogło sobie tutaj biegać. Ale póki to będzie takie malutkie, to będzie chodziło w żłobkach tak zwanych. Wszystko już sobie wypuściłam, wszystko już biega, częściowo nakarmiłam, dałam im tylko trochę. Jak przyjadę, już wszystko zwiozę, to już wszystko tak nakarmię, wiecie, Na 100% na razie dałam im tak, żeby miały się czym zająć. W sensie mniej niż zwykle, może tak, nie? Ale po prostu potrzebuję, żeby się na czymś skupiły, żeby mi nie właziły pod nogi, bo one tak mają, że jak wiedzą, że ja jestem i chodzę gdzieś z wiadrem, a im nie dam, to mi włażą pod nogi. W ogóle jedna z kaczek, nie wiem czemu, jest dużo, dużo mniejsza niż pozostałe i nie zdziwię się, jak któregoś dnia przyjdę i po prostu będzie, wiecie, tak samo jak jedna z kaczuszek odeszła, tak samo widać ogromną różnicę w rozwoju między trzema kaczkami, które mam, i między tą jedną. Ona ma dużo mniej siły. O, teraz się odsłoniła. Kaczki w szoku, słuchajcie. I teraz tak. Tak. Dobra. Kaczki muszę sprawdzić, czy będą grzeczne, bo Grażynka tutaj z maluszkami jest. Z drugiej strony zobaczcie, jak one na słońce reagują. Od razu się wszystkie opalają. Wszystkie normalnie się wygrzewają, one wyglądają, jakby były martwe, ale one się wszystkie opalają. <laughs> Patrzcie. Tak, po prostu brakowało im słoneczka. Zaraz im tu przyniosę wodę, jedzonko i zobaczymy, jak kaczki będą reagowały, bo jak będą tukły albo kwoka będzie je tukła, no to przeniosę je tam, gdzie były wcześniej, nie? Tylko muszę po prostu zobaczyć, jak będą się zachowywały, bo jak będą dobrze współpracowały, to po prostu zostaną wszystkie razem. No ale niezły żłobek. <laughs> No i w ogóle nie wiem, czy mi jedna kwoka nie siedzi znowu na jajkach. Nie wiem, czy znosiła jajka, czy siedziała, więc idę sprawdzić. Ja po prostu w to nie wierzę, nie? Ja myślałam, że ona składa jajka, a typiara po prostu znowu kwoczy. A najlepsze jest to, że to jest Lilka, która odchowała już małe i ona znowu chce być mamusią. Czajcie tą typiarę? Ja po prostu w to nie wierzę, nie? Ona znowu siedzi na jajkach. Ciekawe ilu i jakich. Ka! Co ty tu, babo, robisz? Lilka! Hej! Pokaż, ile ty tych... Ile ty... Wow! Pokaż. 2, 4, 6, 7 jajek ma. Ty naprawdę znowu chcesz być mamą? Znowu? Może byś w końcu jakieś sileczki nam naprodukowała, co? Silki jakieś by się przydały. Ale wiecie co, wysiedziała jedne i odchowała, więc no, kwoka dobra. Pozostaje jedno bardzo ważne pytanie.
Po co mi to? Po co mi to? Ja tego już nie potrzebuję. Ja już mam tego tyle, słuchajcie, z każdej strony. Tu biega, tam biega. Tutaj przywiozłam do kózek, ile tego jest tutaj. Zobaczcie wszystkiego. Proszę bardzo. I w ogóle wymyśliłam, jak im zrobię domek, nie? Wymyśliłam już, a tutaj są z innego miotu. To nie są te z tego, tylko to są z innego. Cześć kuśki, zaraz idę. O, już będzie mi obgryzać ubranie, już. Zaraz przyniosę wam więcej żarcia, bo wy już zjadłyście, już mi zaraz mi pożrę sukienkę. Idę już po jedzonko, więcej jedzonka wam przyniosę, tak? Czekacie na jedzonko, na jedzonko. Wymyśliłam, jak zrobię więcej miejsca dla kurek. Dobra, wszystkie zwierzęta dostały jeszcze drugi rzut jedzenia i spadam do pracy. Dobra, słuchajcie, jest godzina prawie 18, ja jestem dopiero od jakichś 30 minut w domu. Wyobraźcie sobie, że byłam w pracy, myślałam, że mi się uda mieć wolne, ale niestety było tyle ludzi, że musiałam pomóc mojemu mężowi. Nie zamknęli tej drogi, słuchajcie, tak jak myślałam. Znaczy, jak myślałam, jak było zapowiadane, że nam tą drogę zamkną i tak dalej, ale koniec końców jej nie zamknęli, co mnie nawet cieszy i to bardzo. Tylko no jakby no miałam mieć wolne i nie wyszło. Słuchajcie, właśnie nastawiłam pranie, bo miałam cały dzień robić pranie, wiecie, składać i tak dalej, więc to się trochę przesunęło. I nastawiłam sobie pranie z takim Lenorem, z takimi pastelkami. Dajcie mi koniecznie znać, czy używacie tego, czy to jest lepsze. To będzie moje pierwsze pranie, więc zobaczymy, jak to pachnie, czy będzie lepiej pachniało po praniu, czy jak wyschnie i tak dalej. Zastanawiam się, czy to jest dokładnie to samo, czy jest troszeczkę lepsze. W sumie nie wiem jak cenowo, bo jakoś tak złapałam, mówię, o fajna nowość, <laughs> duże, to sobie wezmę. Nawet nie wiem, na ile prań to starcza, bo tak otworzyłam i wsypałam tak trochę, no jakoś tak mniej więcej tą zakrętkę, nie? I to się prosto do bębna daje. Więc jestem ciekawa, co z tym. Pachnie naprawdę bardzo ładnie. Zresztą ten złoty Lenor w ogóle ładnie pachnie. Jakie plany mam na dzisiaj? No oprócz prania muszę sobie zrobić paznokcie, bo dwa mi odpadły i resztę obcięłam, bo już mówię, nie było czasu nawet, więc na pewno zrobię sobie paznokcie dzisiaj. I tak w sumie to już nie mam żadnych planów. Zrobię jeszcze rosół. Rosół zrobię. Tak, ja robię we wtorek rosół. W sensie zazwyczaj robię w poniedziałki, ale że wczoraj też byłam w pracy, nie miałam czasu, więc robię dopiero dzisiaj. Tak. No, także zabieram się za robienie rosołu. W sumie to nastawienie, bo nie mam i mam trochę naczyń do mycia, nie jakoś bardzo dużo, ale po prostu duże, jakieś po naleśnikach, miska i tak dalej. Ja ją tylko zalałam wodą, żeby wiadomo nie przyschła i tyle, bo Marysia jeszcze sobie zażyczyła na wieczór naleśniki i I ja szybko robiłam. Słuchajcie, ten pan, o którym wczoraj Wam mówiłam, że... Mówiłam czy nie mówiłam? Mówiłam rano. O tym, że właśnie ten pan do mnie, no, że tam spotkałam tego pana i mu opowiedziałam całą sytuację i on do mnie napisał na stronie smażalni właśnie, że on tam szukał tych kotów, ale nic nie znalazł, nie? No i ja napisałam, że może być tak, że miała tylko jednego albo są w zupełnie innym miejscu. No i niestety, ale no nic więcej nie jestem w stanie zrobić, tak? Pan powiedział, że jeszcze po pracy przyjdzie i poszuka, ale no mówi, że generalnie to nie widział ani nie słyszał. Może był tylko jeden i może byłoby tak lepiej, bo przynajmniej nie jest w nieznanym miejscu i tak dalej, nie? Także ja się zabieram za ten rosół, myję te naczynia i zobaczymy co dalej. Widzicie, że jak wychodziłam z domu, to nie padało? To jechałam tyle co na smażalnię i normalnie rozpętała się burza wszechczasów. Ja nie lubię burzy, ja się boję burzy. Zajmę się gotowaniem. Słuchajcie, rosół już prawie gotowy i u mnie jak zwykle obiad na kolację i właśnie będę robić kotlety. Tak. Muszę je roztłuc. No ale byłam zamknąć, wiecie co, ptaszki, wszystko. Mówię, 20 godzina i patrzcie, normalnie zrobiło się ciemno jak w nocy. Jest burza.
Cześć, to ja Agnieszka. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze oraz zasubskrybować kanał po więcej. Do zobaczenia!